<laughs> Jestem tu zupełnie sam. Wow, wow i wow! I tutaj mam cały barak suchego drewna. No i dzień dobry kolejnego dnia. Kochani, już na nogach, robimy kawkę. Jest godzina chyba 10. Słuchajcie, obudziłem się o 9:25, a poszedłem do śpiwora <laughs> też jakoś po 9. Jeszcze się trochę pogapiłem w ogień, także konkretnie pospałem. Spało się dobrze, było ciepło, mimo tego, że ogień wygasł i tak tutaj było ok. I tyle. Zapraszam na kolejny dzień. Jeszcze nie wiem, jak go rozplanować. Opsa. Dobra, wyjdźmy sobie na zewnątrz. Coś pięknego, moi drodzy. Piękne miejsce. Naprawdę <laughs> muszę przyznać, że bardzo mi się tu podoba. Jaki jest plan? Słuchajcie, trzeba na pewno nazbierać chrustu, bo nie mamy już nic drewna. I pochodzimy sobie dzisiaj wokół komina. 3,5 kilometra albo troszkę więcej stąd mamy bardzo fajną latarnię morską. Chcę ją odwiedzić, ale obok latarni jest restauracja i na Google Map jest tak, jakby ona była otwarta.
Więc ja bym sobie tam obiadek zjadł. Druga sprawa jest taka, słuchajcie, wczoraj tak waliłem tą siekierą, że ją uwaliłem, nie? Znaczy, no co, no korzystałem jak Pan Bóg przykazał, po prostu odpadło. Jak już odwiedzimy latarnię morską i mam nadzieję otwartą restaurację, to pójdziemy sobie tak naokoło, ponieważ 5 km stąd, 5 z hakiem, jest kolejny kemping RMK. Ja będę miał ze sobą plecak i może tam jest suchutkie drewno, więc ja bym załadował do plecaka i przyniósł sobie tutaj. Oczywiście jakąś taką ilość, którą by mi się dobrze dźwigało, no bo powrotnie mam właśnie ponad 5 km, nie? Idąc nad wybrzeżem. Powiem wam, że rozwalają mnie takie poranki, nie? No może nie jest jakoś super rano, ale wiecie o co chodzi. Budzicie się <laughs> i jestem tu zupełnie sam. Wow, wow, wow! Ależ pięknie, pięknie, niesamowite uczucie. Uhu! Zapach wolności. Wow, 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 wow! Dobra, teraz szybciutko nazbieram chrustu, żeby tego nie robić po ciemku, bo może wrócę, jak już będzie się robić szarówa, nie? No, widzę, że tutaj sobie ktoś kempował i też piłował drzewko. Ja nie chcę za bardzo piłować drzew, wolałbym jakieś suszki znaleźć, nie? No bo ścinać drzewo, dlaczego? Też z tych wszystkich grilli powyciągam. Widzicie, to jest dobre na rozpałę, nie? Hej, dobra, ściąłem jedno drzewko. To w końcu natura. Natura ma służyć człowiekowi. My z kolei nie możemy tego nadużywać, ale to chyba nie jest nadużyciem, skoro są tu miliony drzew, prawda? Dobra, przysięgam, tylko dwa drzewka. Tyle mamy, słuchajcie, ruszamy w drogę. Jak wrócę, to wtedy będę to rąbał. Teraz mi się nie chce, najwyżej z czołówką to porąbię, jak wrócę, jak już będzie ciemno. Ruszyliśmy już w trasę, idziemy w stronę naszej latarni morskiej. Leciutki plecak ze mną, większość rzeczy zostawiłem na domku, także jest mi bardzo lekko w końcu. Moi drodzy, niech mi nikt nie wypomina tych dwóch drzewek, no. To nie jest tak, że na co dzień robię takie rzeczy. Czasami przechodzi się na czerwonym, czasami się jedzie autobusem na gapę. Nie dajmy się zwariować. Właśnie otrzymałem powiadomienie SMS-a, że o godzinie 3 będą wyły syreny i żeby proszę się nie bać, to tylko test. Okej. Wiadomo, o co chodzi, napięcia z sąsiedztwem ze wschodu. Ej, słuchajcie, przeszedłem, ja wiem, z jakieś 2,5 kilometra i tutaj mam cały barak suchego drewna.
Więc dzisiaj jest, kurde, nie dość, że ściąłem dwa drzewa, to jeszcze podpierdzielę sobie parę kłód. A co tam? W drodze powrotnej to nie będę musiał zasuwać tam, a na tym miejscu kempingowym no nie ma gwarancji, że jest drewno. A tutaj no co się stanie, jak wezmę sobie z 5? Nic się nie stanie, nie? Kochani, no. Już jazda na gapę dzisiaj była, czas na przejście na czerwonym. I limit dzienny wykorzystany. No dobra, tygodniowy. Moi drodzy, wyłania już się ta latarnia morska, ale jest naprawdę cudowna, muszę przyznać. Wyróżnia się, nie wygląda jak wszystkie. Ale z restauracją nie wypali. Już widzę, że jest zamknięte. Pła, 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 pła. Wiecie, najlepsze jest to, że w tej miejscowości trochę wcześniej, jakbyśmy poszli na lewo, no to wyobraźcie sobie, że jest sklep, który jest tymczasowo zamknięty. <laughs> Także pięknie trafiłem. No nic. Otwarta, ale tylko w sezonie od 1 maja do 30 września. Tego już na Google nie było. Na Google jest ona wciąż otwarta. No trudno. No dobra, kochani, nie będziemy tutaj filozofować i powiem wam szczerze. Jakbym był pewny, że na tym miejscu kempingowym 5 km od mojego domku jest drewno, to bym tam poszedł i wziął sobie stamtąd, ale nie jestem pewny. I może być sytuacja, że pójdę, drewna nie będzie, a tu już się wracać nie będę, bo stąd mam 9 km. Więc grzecznie wracamy tą samą drogą, jak przyszliśmy sobie tutaj. Po drodze zajumam drewno, które zauważyłem pod daszkiem. I będziemy sobie dzisiaj grzać i siedzieć w domku. Taki lajtowy dzień dzisiaj sobie zrobimy. A co? Na, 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 na. Jestem złodziejem. Jestem złodziejem. Elektryczne gitary. Znacie? No i dobra, i dajemy dyla. Kurde, wcale to nie jest takie za darmo, ciężkie to. No i gra gitara, elektryczna przy okazji. Jestem złodziejem, na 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 na. Rozglądam się w prawo i w lewo i nielegalnie ścinam drzewo. Jumam także drewno, będzie ciepło mi na pewno. No dobra, jesteśmy z powrotem. Moi drodzy, to nawet dobrze, jest godzina 13. Zrobiliśmy sobie 7-kilometrowy spacerek. To są te kłódki, które tam wziąłem sobie z tej przybudówki.
A tutaj i tak mamy co jeszcze porąbać, więc mi trochę z tym zejdzie. Jest generalnie dość dobra okazja, aby się wykąpać. Słuchajcie, basen mamy, wanna jest. Tylko chodzi o to, że w domku musi być nagrzane. Ja się wykąpię w morzu i szybko trzeba podbiec do kominka i tam się zagrzać. Polar na siebie i się grzejemy, ponieważ idzie trzeci dzień bez prysznica i to jest mało komfortowo, oczywiście jest to do przeżycia, ale jak mamy taką piękną okazję i mamy gdzie się ogrzać, no to chyba trzeba to wykorzystać. Dobrze idzie, słuchajcie, ten toporek jest niesamowity. Aż mi się chyba nawet lepiej nim kroi niż tą siekierą, którą niestety ona się zepsuła akurat za mojej kadencji. Dobra, moi drodzy, coś tego drewna mamy. Nie jest źle, mogłoby być ciut więcej. Zaczynamy rozpalać i chillujemy. No i moi drodzy, na przemian, nie? Suche, mokre, suche, mokre. Suche na dole się rozpala, na górę kładziemy te mokre, ono w tym czasie się osusza i za parę minut również łapie ogień. Jest wszystko wow, wow i wow. <clears throat> Dobra, moi drodzy, co musi być zrobione, to musi być zrobione. A więc miejmy to już za sobą. Ła, szyszki. Mydełko jest. Lecimy. Uhu! Oho. Psa. Orzeźwiająco, moi drodzy, orzeźwiająco. Lecimy z powrotem, zagrzać dupsko. Uhu! O, ależ uczucie piękne. Coś niesamowitego. Wow! Uhuhuhu.
Ej, nie morsowałem z 2 lata, myślę. Może sporadycznie. Pięknie, o, ręczniczek już czeka. Ojejku. Wstawiłem garnek na deszczówkę. Się zrobi kawkę albo herbatkę, ale raczej kawkę. Wow, wow i wow. Cieplutko, grzeję sobie stopy. Ja się czuję świeżo, czysto, pięknie, coś pięknego. Woda na kawkę nam się tam już gotuje. Kochani, od razu mówię, że deszczówka generalnie nie nadaje się na spożycie. Nawet gotowanie nie ratuje tak naprawdę... O, coś wpadło. Nie oczyszcza nam tej wody. Oczywiście, że jest jakaś, wiecie, no większość bakterii umrze. Natomiast gotowanie nie usuwa chemii, czyli na przykład metali ciężkich czy toksyn. No bo teoretycznie ta woda jest czysta, ale w momencie spadania w tej atmosferze łapie dużo zanieczyszczeń, więc na co dzień tego nie robimy. W warunkach survivalowych raz na jakiś czas nic nie powinno się stać. Dobra, kolacyjka już się robi. Powiem wam, że naprawdę są dobre. Z serem i z jalapeno. Miodzio. Moi drodzy, dobranoc.